Hans Christian Andersen. Calineczka. Thumbelina. Pewna dobra kobieta bardzo pragnęła mieć maleńkie dziecko. A baby. Ale nie wiedziała, skąd by je wziąć. Poszła więc do czarownicy. A witch. I rzekła: I would like to have a baby. A little baby. Witch, witch, what can I do? What can I do? Czarownica odpowiedziała, że to nie trudno, że może poradzić temu problemowi. Ofiarowała jej ziarnko jęczmienia. Ziarnko było magiczne. Poradziła kobiecie, aby zasadziła je starannie w doniczce do kwiatów i poczekała.
No problem, no problem. This is magic grain.
Magic grain?
Yes, magic grain. Put it in a flower pot.
Flower pot?
Yes, put it in a flower pot.
Oh, thank you. Kobieta podziękowała czarownicy, wróciła do domu, zasadziła magiczne ziarnko w doniczce i zaraz pokazała się mała roślinka. A flower. Okryła się pięknymi listkami. W środku wyrósł kwiat złoto-purpurowy, podobny do tulipana, tylko zamknięty jak pączek. Kobiecie bardzo podobał się kwiat. What a beautiful flower! Beautiful, beautiful flower! Była tak zachwycona, że całowała złote i czerwone płatki.
W tej samej chwili kwiat z wielkim łoskotem otworzył się i w środku, na zielonym dnie kielicha, gdzie zwykle mieści się słupek kwiatowy, stała sobie prześliczna mała dziewczynka. A beautiful little girl. Nazwali ją Calineczką, Thumbelina, gdyż była maluchna jak młoda pszczółka, tylko daleko zgrabniejsza. Kobieta wzięła zaraz łupinkę orzecha, ażeby z niej urządzić kolebkę dla swego dzieciątka. Fiołkowe płatki posłużyły za sienniczek, a jeden płatek róży za kołderkę. W nocy Calineczka spała wybornie, a w dzień bawiła się. Kobieta postawiła na stole talerz z wodą otoczony wiankiem kwiatów, których łodyżki były zanurzone w wodzie. Listek tulipana zastępował łódkę, dwa pręciki kwiatowe stanowiły wiosła, a Calineczka pływała sobie po talerzu od jednego brzegu do drugiego. Ślicznie to wyglądało. Umiała też śpiewać i tak ładnie, że nie można tego opisać. Pewnego razu w nocy, at night, kiedy Calineczka spała sobie spokojnie w kołysce na stole, przez wybitą szybę wskoczyła do pokoju ropucha. A toad. Szkaradne to było stworzenie. Ciężkie, grube, mokre i bardzo ciekawe. Zaraz spostrzegła Calineczkę śpiącą pod różanym płatkiem. Pomyślała, że ładna byłaby z niej żona dla jej syna. A beautiful little girl for my son. A girl for my son. Razem z kołyską zabrała dziecinę, wyskoczyła do ogrodu i zaniosła ją do swego mieszkania.
Syn ropuchy był brzydszy jeszcze od matki, choć bardzo do niej podobny.
Rabbit, rabbit.
Tyle tylko umiał powiedzieć, gdy ujrzał Calineczkę. Ropucha szepnęła, by nie mówił tak głośno, bo może ją obudzić. I Calineczka ucieknie jeszcze, bo jest lekka jak puszek łabędzi. Trzeba ją będzie przenieść na liść wodnej lilii, aż na środek strumyka.
Shh. Be quiet. She is sleeping. Sleeping? Yes, she is sleeping. Be quiet. Shh. And get a lily pad. A lily pad? Yes, a lily pad.
Po powierzchni strumienia pływały zielone, okrągłe liście wodnych lilii. Ropucha wybrała największy, który zarazem leżał najdalej od brzegu. Na nim umieściła łupinę orzecha ze śpiącą Calineczką. The Sleeping Thumbelina. Kiedy dziewczynka zbudziła się rano i zobaczyła, gdzie jest, zaczęła płakać. Wokoło była woda głęboka, ani sposób dostać się z listka do brzegu. Ropucha tymczasem przyozdobiała mieszkanie dla młodej pary. Tak, ażeby się synowej podobało. Popłynęła wraz z synem do listka, aby przenieść kolebkę panny młodej. Ujrzawszy Calineczkę, ukłoniła jej się w wodzie bardzo głęboko i rzekła chrapliwym głosem, że to jest jej syn i że ożeni się z nią. A potem zamieszkają razem we wspaniałym mieszkaniu w głębi błota.
This is my son. A perfect boy for you, Thumbelina. Rabbit, rabbit,
powiedział tylko syn ropuchy. Zabrali piękną kołyseczkę i odpłynęli znowu, a Calineczka usiadła na liściu i płakała okropnie, bo nie chciała mieszkać u brzydkiej ropuchy, Toad, i być żoną jej syna.
Małe rybki, little, little fish, pływające w wodzie koło listka, słyszały całą przemowę ropuchy, Toad, a teraz przykro im było słuchać płaczu dziecka. Wychyliły główki nad powierzchnię, by zobaczyć młodą narzeczoną. Na widok prześlicznej dziewczynki tak im się jej żal zrobiło, że postanowiły ją obronić. Powiedziały, że zaraz ją uratują.
No problem. We can help you. No problem. We can help you.
Zebrały się wszystkie dookoła łodyżki, na której trzymał się listek lilii wodnej, the lily pad, i przegryzły go ostrymi ząbkami. Listek popłynął z prądem strumyka daleko i ropucha, Toad, już go dogonić nie mogła. Prześliczny biały motyl, beautiful, beautiful butterfly, usiadł na listku lilii, the lily pad, aby lepiej przyjrzeć się maleńkiej dziewczynce. Słońce świeciło ślicznie, woda błyszczała jak srebro, wszystko jej się podobało. Zdjęła swój pasek i przywiązała nim motyla do listeczka. Teraz popłynęła jeszcze prędzej. Wtem, och, jak się przelękła. Chrabąszcz ogromny, a big beetle, porwał ją z listka i uniósł het wysoko na drzewo. Up to a tree. Najbardziej żal jej było pięknego motyla, the beautiful butterfly, którego przywiązała do listeczka. Jeśli się nie urwie, umrze chyba z głodu. Ale niedobry chrabąszcz, the bad, bad beetle, nie troszczył się o to. Posadził ją wysoko na wygodnym liściu, przyniósł jej miodu z kwiatów i powiedział, że jest bardzo, bardzo ładna, choć niepodobna wcale do chrabąszcza. Wkrótce zaczęły schodzić się inne chrabąszcze mieszkające w pobliżu, aby zobaczyć Calineczkę. Wszystkie stwierdziły, że jest bardzo brzydka. Ugly, so ugly, yuck, yuck, yucky. Naprawdę Calineczka była bardzo ładna i taką się wydała chrabąszczowi, the big, big beetle, który porwał ją z listka lilii.
Ale gdy wszyscy zaczęli ją ganić, uwierzył też, że jest brzydka i już chciał się jej pozbyć. Odniósł ją więc na łąkę i posadził na polnym kwiatku, żeby tylko nie mieć jej w domu i żeby sąsiedzi nie śmiali się z jego gustu. Calineczka, Thumbelina, płakała bardzo, że jest taka brzydka. Ugly, ugly, ugly. I chrabąszcz nawet, the big beetle, nie chce patrzeć na nią. Cóż jednak miała robić? Całe lato przeżyła mała dziewczynka sama jedna w wielkim lesie. Z trawy uplotła sobie wygodne łóżeczko i zawiesiła je pod listkiem koniczyny dla ochrony od deszczu. Żywiła się sokiem kwiatów, flower juice, piła rosę, która stała co rano na trawie, liściach i kwiatach. Tak upłynęło jej lato i jesień, jednak nadeszła zima. Wkrótce zaczął padać śnieg. Każdy płatek śniegu, snow, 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 znaczył dla niej tyle, co dla nas pełna taczka, bo przecież była tylko calineczką. Otuliła się w suchy listek, ale ten pękł zaraz i znowu drżała z zimna.
Cold, it's so cold, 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 cold.
Postanowiła ruszyć w drogę i poszukać schronienia. Doszła w końcu do mieszkania bogatej myszy polnej. A mouse, która miała tu pod ziemią swoją norkę. Ciepło tam było. Warm, it was very, very warm. I bardzo wygodnie. Izba obszerna, kuchnia i spiżarnia pełna zboża. Calineczka stanęła we drzwiach jak żebrak i cieniutkim głosikiem poprosiła o coś do jedzenia.
Hello, can I have something to eat? I'm hungry, so hungry.
Myszy spodobała się dziewczynka i żal jej się zrobiło calineczki.
Poor little girl, so hungry.
Powiedziała Calineczce, że może u niej zostać na zimę. Musi jej tylko za to utrzymywać porządek i czystość w mieszkaniu, a w chwilach wolnych opowiadać ciekawe historie, które niezmiernie lubiła. Stay with me, stay, stay, no problem. Calineczka naturalnie zgodziła się z największą chęcią i tym sposobem miała zapewniony dobrobyt przez całą zimę. Pewnego dnia mysz powiedziała Calineczce, że będą miały odwiedziny. Przychodził do nich pan Kret, bogaty sąsiad. A mole is coming over. A mole? Yes, a mole. Perfect. I'm happy, very happy. Calineczka nie troszczyła się o to, czy sąsiad jest bogaty, czy ma piękne mieszkanie. Był zwyczajnym kretem, ale mysz z chęcią wydałaby Calineczkę za mąż za kreta. Zjawił się on wkrótce w swoim aksamitnym futrze, a mysz polna, the mouse, przyjęła go bardzo uprzejmie. Był niezmiernie bogaty i bardzo uczony. Mógł mówić o wszystkim. Nie lubił tylko słońca, the sun, i kwiatów, the flowers, których nie widział nigdy, ale miał o nich swoje zdanie. Calineczka, Thumbelina, śpiewała piosenkę o chrabąszczu, a beetle, a potem o chłopczyku, a little boy, co grał na fujarce. I kret, the mole, zakochał się w niej. Nie mógł zapomnieć jej głosu i myślał, jakby to było przyjemnie mieć za żonę taką dziewczynkę, która by mu tak śpiewała. Niedawno zbudował sobie właśnie nowy korytarz od swojego domu do mieszkania myszy i pozwolił obu damom spacerować po nim do woli. Ostrzegał tylko, żeby się nie przestraszyły ptaka, a bird, który tam leżał na środku. Zaraz nawet zapragnął pokazać to wszystko gościnnej gospodyni i miłej śpiewaczce.
Doszli do miejsca, gdzie leżał ptak. Kret podniósł nos w górę i odrzucił ziemię. W ten sposób powstał otwór, przez który wpadł blady promyk słońca i oświetlił leżącą na ziemi jaskółkę. Biedactwo przytuliło do boków skrzydełka, nóżki skurczyło i schowało w piórka, główkę przechyliło gdzieś na bok, tak że nawet widać jej nie było i leżało bez życia. Calineczce okropnie żal się zrobiło ptaszyny.
A poor little bird. So, so, so poor little bird.
Wszystkie ptaszki lubiła bardzo, za to, że tak ślicznie w lecie śpiewają. Ale kret był innego zdania. Zatknął znów otwór ziemią i odprowadził damy do mieszkania. Jednak w nocy, at night, Calineczka wcale nie mogła zasnąć. Ciągle myślała o ptaszku, jakby czuł jeszcze zimno. Podniosła się na koniec, uplotła cichutko ciepły dywanik z siana, wymknęła się na korytarz i okryła nim jaskółkę. Przyniosła jeszcze potem suchych kwiatów, flowers, które znalazła w norce i podesłała je z boków ptaszkowi, the bird, aby mu cieplej było i wygodniej. Potem pożegnała się z ptaszkiem ze łzami w oczach.
Goodbye, bye-bye, beautiful bird. Bye-bye, bird. Thank you for your songs.
Z płaczem przytuliła główkę do ciałka zmarzniętej jaskółki, a w tej samej chwili podniosła się przestraszona. Ptaszek, the bird, żył jeszcze. Uczuła leciuchne bicie jego serca. Nie wiedziała, co ma począć. Nabrała jednak odwagi. Pomyślała, że spróbuje go uratować. Ale musiała trzymać to w sekrecie przed myszą, która, tak jak kret, nie przepadała za ptakami.
No problem, no problem. I can help the bird. I can help the little bird. Pobiegła znów do norki i przyniosła cały pęk suchych kwiatów, miękkich niby wata. Otuliła ptaszynę, the little bird, jak mogła najlepiej i przykryła ją liściem miętowym, który jej samej dotąd służył za kołderkę. Następnej nocy wymknęła się znowu. Jaskółka już ożyła, ale była jeszcze bardzo osłabiona. Z trudem otworzyła na chwilę powieki i spojrzała na Calineczkę, która stała z kawałkiem spróchniałego drzewa, bo nie miała innej latarki. Podziękowała jej pięknie. Powiedziała, że wkrótce powrócą jej siły i poleci znów na jasne, ciepłe słonko. Thank you, my beautiful little girl, thank you. Calineczka ostrzegła ją jednak, że nie ma teraz słonka, jest zimno. Cold. Jest zima. Lepiej więc niech tutaj zostanie, a Calineczka ją będzie pielęgnować. Stay here, my beautiful little bird. Stay. I'll help you through the winter. Przez całą zimę dziewczynka troskliwie opiekowała się biedną jaskółką, lecz musiała ukrywać swój dobry uczynek przed kretem i myszą polną. Gdy wróciła wiosna i ciepłe słonko, the warm sun, zaświeciło znowu, jaskółka pożegnała Calineczkę, która otworzyła jej otwór w sklepieniu, starannie zatkany przez kreta. Natychmiast jasne i ciepłe promienie wśliznęły się do środka i rozweseliły posępne podziemie. Jaskółka wpadła wtedy na pomysł, aby Calineczka poleciała razem z nią. Fly away with me, little girl. Fly away with me, Thumbelina. Calineczka smutno odpowiedziała, że nie może zostawić myszy polnej. Byłoby jej tak bardzo źle, gdyby Calineczka ją porzuciła. No, I can't. The mouse will be so sad. Very, very, very sad. Jaskółka powiedziała wtedy Calineczce, że usłyszała, jak mysz planuje wydać ją za mąż za kreta.
Wtedy Calineczka pomyślała, że nie zdoła żyć bez kwiatów i śpiewu ptaków. No sun, no flowers, no birds. Okay, my beautiful bird, I will fly away with you. Let's fly away. Zgodziła się polecieć razem z jaskółką. Jaskółka przytuliła się do ziemi, dziewczynka weszła na nią i przywiązała się paskiem do mocniejszych piórek. Ptaszek wzleciał w powietrze i płynął ponad lasami, morzami, wznosił się ponad góry wiecznym okryte śniegiem. Na koniec doleciały do cieplejszych krajów. Tutaj słońce, the sun, świeciło jaśniej i goręcej. Niebo było wyższe i dziwnie błękitne. Jaskółka zatrzymała się wreszcie nad dużym, błękitnym jeziorem, otoczonym drzewami zielonymi, wśród których widać było biały pałac marmurowy. Powiedziała, że to jest jej domek. This is my home. Choose one flower. Choose your home, Thumbelina. Zachęciła Calineczkę, aby wybrała sobie swój domek. Mała dziewczynka klasnęła w dłonie. Oh, it's so beautiful. Bardzo jej się tutaj podobało. Wybrała wielki biały kwiat rosnący między odłamami skruszonej przez czas kolumny. Jaskółka podfrunęła i posadziła dziewczynkę na błyszczącym, zielonym listku. Calineczka natychmiast chciała wejść do kwiatka, aby wypocząć po długiej podróży. Lecz jakże się przestraszyła i zdziwiła. Ujrzała wewnątrz małego człowieka. Był podobny do niej, tylko w złocistej koronie i z przejrzystymi skrzydłami u ramion. Był to duch tego kwiatu, maleńki elf. Ten był królem elfów. The Elf King.
Calineczka zachwyciła się nim.
He's so beautiful.
Maleńki król przestraszył się wielkiego ptaka, lecz gdy ujrzał śliczną dziewczynkę, tak się ucieszył, że zapomniał zupełnie o strachu. Zdjął natychmiast z głowy swą złotą koronę, podał ją Calineczce i zapytał, czy chce być jego żoną, królową wszystkich kwiatów. Cóż to było za szczęście! Calineczka promieniała z radości. Thumbelina was happy, happy, happy. Ze wszystkich kwiatów wyfruwały lekkie, przejrzyste duchy, pojedynczo lub parami, i śpieszyły złożyć królowej życzenia i cudne dary. Najbardziej ucieszyła ją jednak para przezroczystych skrzydeł wielkiej muchy. Zaraz je przywiązano do ramion dzieweczki i mogła jak inne elfy przelatywać z kwiatka na kwiatek. Cieszyła się tym niezmiernie. Jaskółka usiadła na swoim gniazdeczku i śpiewała jej pieśń weselną. Życzyła jej szczęścia.
Be happy.
Be happy, my little, little Thumbelina.